Kandydat do Parlamentu Europejskiego Andrzej Grzyb spotkał się ze swoimi sympatykami w Zakrzewie.
Dlaczego spotkanie właśnie w Zakrzewie?
No to jest wybór akurat prezesa Maćkowiaka. Ja tylko daję sygnał, że tego dnia jestem w stanie przyjechać, że mogę być w danym powiecie. Objeżdżam całą Wielkopolskę. Dzisiaj jest, byłem właśnie w Lesznie, w Rawiczu, potem jadę do Gostynia. Nie, nie, nie wybieram miejsc, które są lepsze czy gorsze. Uważam, że każde miejsce jest inne, jest, jest też ciekawe, no bo też przy okazji nie tylko konferencja prasowa, ale przede wszystkim spotkanie z, z ludźmi. Można wiele ciekawych rzeczy usłyszeć.
A jakie są pana plany co do pracy w Europarlamencie?
No, jest kilka spraw, które też znalazły się w tym programie Koalicji Europejskiej. Pierwsza rzecz to oczywiście pozycja Polski. Ta polityczna, ale również ekonomiczna pozycja Polski. Uważam, że te piętnaście lat, bo robimy różne podsumowania, wskazują, że Polska stała się ważnym krajem członkowskim Unii Europejskiej. No i dobrze byłoby niektóre być może rzeczy w polityce wewnętrznej skorygować, abyśmy nie musieli się, że tak powiem, tłumaczyć. Bo przypomnę, że kiedy wchodziliśmy do Unii, to P K B na, jed-, na głowę jednego mieszkańca to były pięć tysięcy czterysta euro, a obecnie to jest około dwanaście i pół tysiąca euro. Więc ten nasz potencjał gospodarczy istotnie wzrósł, choć jeszcze nam daleko do Luksemburga. I to jest też coś, co powinniśmy mieć na względzie, jak powinniśmy rozwijać tą naszą przyszłość. Drugi element tego programu to jest bezpieczeństwo energetyczne. Szeroko rozumiane bezpieczeństwo energetyczne, nie tylko dostawy, trasy przesyłu, ale również zróżnicowanie tych tras przesyłu, no bo wtedy się dopiero zapewnia to bezpieczeństwo energetyczne. I niewątpliwie import węgla z Rosji to nie jest kierunek na wzmocnienie bezpieczeństwa energetycznego. Jest przyjęte takie rozwiązanie, że będą wspierane takie lokalne inicjatywy energetyczne. One nazywane są lokalne społeczności energetyczne, tak jak, jak program LEADER. Czyli można powiedzieć tak, lokalne grupy działania, ale w zakresie energetyki. Z, oczywiście z ważną, koordynującą pozycją samorządów. No i myślę, że samorządy powinny być tym zainteresowane, dlatego że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na wysypiskach nie będzie można składować materiałów organicznych, ale można będzie je przetworzyć na biogaz na przykład. I to była akurat propozycja, którą ja zaproponowałem w ramach nowych regulacji unijnych. Zostało to przyjęte i myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Trzeci taki blok spraw no to kwestie zdrowia publicznego. I to, to zdrowie publiczne, w szczególności jeżeli chodzi o, o zwalczanie nowotworów, ale już w chwili obecnej trwające badania nad znalezieniem terapii, na przykład jeżeli chodzi o chorobę Alzheimera, chorobę Parkinsona, Tak zwane neurodegeneratywne choroby. pięć procent społeczeństwa krajów członkowskich Unii Europejskiej choruje na te choroby. To wsparcie w postaci nowych terapii, nowych leków i również programu profilaktycznego, który mógłby być też finansowany z pieniędzy unijnych, to jest niezmiernie ważne. No i ostatnia sprawa to, to jest też związane oczywiście też z powietrzem, no bo pięćdziesiąt tysięcy, czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy ludzi umiera z powodu zanieczyszczenia powietrza. Ja tutaj też miałem takie dwie regulacje dotyczące emisji z ciepłowni i również czysty publiczny transport. Zadania dla samorządów, żeby ze środków publicznych kupować po prostu czyste samochody, elektryczne albo niskoemisyjne. No i ostatnia sprawa to budżet. Budżet, który uważamy, że w propozycji pierwszej komisji jest, nie jest dobry, nie spełnia naszych oczekiwań, stąd jako parlament powiedzieliśmy, że należy zwiększyć dochody budżetu i po po drugie zwiększyć nakłady na politykę spójności, czyli to, co jest związane z rozwojem regionalnym, to, co, z czego korzystają samorządy.